Tak. Królowie i władcy, którzy mają władzę absolutną w naszych czasach, w szczególności w Europie, już są pewnym elementem przeszłości. W tych krajach, gdzie jeszcze są, w krajach europejskich, to raczej pełnią już taką rolę reprezentacyjną i byśmy powiedzieli, że są takimi drzwiami do przyszłości, gdzie po nich, po tych monarchów, których mamy, możemy widzieć ten cień tych władców, którzy kiedyś rządzili Europą, którzy kiedyś mieli tą władzę absolutną. I oczywiście na świecie sprawa ma się trochę inaczej, ale jednak u nas w Europie królów już nie ma. I czasami może nawet zastanawiamy się, ja też się kiedyś nawet zastanawiałem, czy nie byłoby lepiej, gdyby Polską teraz rządził król. Czy taki król czy królowa nie byłby rozwiązaniem na te wszystkie problemy, które się pojawiają. Może czekacie na króla. Wiemy, że 2000 lat temu Żydzi czekali też na króla. Czekali na Mesjasza. Czekali na swojego króla, czyli na potomka Dawida, który miał im dać suwerenność w ich zdaniu. Miał im dać prawdziwe królestwo. Ale wtedy nie mieli władcy, który był gwarantem ich suwerenności. Nie mieli władcy, który sprawował władzę. Herod, który był zwany Wielkim. Ale jednak on sam utrzymywał władzę dzięki rzymskiemu cesarzowi. Dzięki niemu panował i nawet mówiło się, że jest królem Judei z łaski Rzymu. Bo wtedy był czas panowania Cesarstwa Rzymskiego. Wtedy, kiedy cały basen Morza Śródziemnego był pod panowaniem jednej osoby. Jedna osoba sprawowała władzę nad tymi wszystkimi ziemiami. Ale właśnie wtedy, kiedy ten cesarz właśnie sprawował władzę absolutną, miał przyjść większy cesarz. Miał przyjść większy król. Król, którego królestwo nie ograniczało się do ziemi wokół Morza Śródziemnego. Tak więc zanim teraz przeczytamy fragment z Ewangelii Łukasza, proszę was, abyśmy oddali ten czas Bogu, niech nas prowadzi w ten wyjątkowy czas. Wspaniały Ojcze, dziękuję Ci, że nas tutaj zgromadziłeś. Że wspólnie razem możemy wydzielić ten czas, który też mamy na odpoczynek, mamy na wspólny czas z rodziną, że możemy ten czas wydzielić tutaj wspólnie razem zebrać się, aby móc uwielbić Twoje święte imię. Aby móc się spotkać tutaj przede wszystkim nie dla siebie, Boże, ale dla Ciebie. Aby oddać Ci należną cześć i chwałę. Czy to w pieśniach, czy w modlitwach, czy w słowie. Odbierz sobie, Panie, z tego chwałę i daj nam, Panie, dostrzec to wyjątkowe wydarzenie, które miało miejsce 2000 lat temu. Abyśmy mogli, Panie, pojąć, co tak naprawdę się wydarzyło. Ten wielki cud, który miał miejsce w historii ludzkości. Prowadź nas, Panie, według swojego ducha i odbierz sobie należną cześć i chwałę. Amen. A więc Ewangelia Łukasza, drugi rozdział, od samego początku.
A w tych dniach wyszedł dekret cesarza Augusta, aby spisano cały świat. A ten pierwszy spis odbył się, gdy Kwiryniusz był namiestnikiem Syrii. Szli więc wszyscy, aby dać się spisać, każdy do swego miasta. Poszedł też Józef z Galilei, z miasta Nazaret do Judei, do miasta Dawida zwanego Betlejem, ponieważ pochodził z domu i z rodu Dawida, aby dać się spisać z Marią, poślubioną sobie małżonką, która była brzemienna. A gdy tam byli, nadszedł czas porodu. I urodziła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie. A byli w tej okolicy pasterze przebywający w polu i trzymający straż nocną nad swoim stadem. I oto stanął przy nich anioł Pana, a chwała Pana zewsząd ich oświeciła i ogarnął ich wielki strach. I powiedział do nich anioł: nie bójcie się, oto zwiastuję wam wielką radość, która będzie udziałem całego ludu. Dziś bowiem w mieście Dawida narodzi się wam Zbawiciel, którym jest Chrystus Pan. A to będzie dla was znakiem. Znajdziecie niemowlę owinięte w pieluszki leżące w żłobie. I zaraz aniołem przybyło mnóstwo wojsk niebieskich chwalących Boga i mówiących: chwała na wysokościach Bogu, a na ziemi pokój, wobec ludzi dobra wola. A gdy aniołowie odeszli od nich do nieba, pasterze mówili między sobą: chodźmy aż do Betlejem i zobaczmy to, co się wydarzyło, a co Pan nam oznajmił. Śpiesząc się więc, przyszli i znaleźli Marię, Józefa i niemowlę leżące w żłobie. A ujrzawszy, rozgłosili to, co zostało im powiedziane o tym dziecku. A wszyscy, którzy słyszeli, dziwili się temu, co pasterze im mówili. Lecz Maria zachowywała wszystkie te słowa, rozważając je w swoim sercu. I wrócili pasterze, wielbiąc i chwaląc Boga za wszystko, co słyszeli i widzieli, tak, jak im zostało powiedziane. Chwała Bogu za Jego słowo. Chwała za to, że możemy dzisiaj zgłębiać to wspaniałe wydarzenie. Tak więc Łukasz, który był lekarzem, który pisząc i Ewangelię, i dzieje apostolskie, zrobił swego rodzaju pracę dziennikarską. I jak sam to ujął, dokładnie wybadał. Dokładnie sprawdził, czy te wszystkie sprawy od początku i teraz zaczyna od konkretnych faktów. Fakty, które nawet dla historyka mają znaczenie. Stawiają tą historię w konkretnym miejscu starożytności. Tak więc w tym czasie, kiedy panował cesarz August. Cesarz August, czyli wcześniej znany jako Gajusz Oktawian, był on wnukiem siostry Juliusza Cezara. I na początku nie miało to większego znaczenia, dopóki jego wuj Juliusz Cezar nie zdecydował się obalić republiki i wprowadzić dyktaturę. Bo po śmierci Cezara właśnie Oktawian, już nie jego wnuk, ale przybrany syn i dziedzic, po wielu jeszcze dalszych wojnach domowych, zmaganiach, intrygach, morderstwach przejmuje władzę absolutną i daje ostateczny koniec republiki. I przejął pełnię władzy w 30 roku przed Chrystusem. I całe jego królestwo, całe jego cesarstwo rozciągało się po cały basen Morza Śródziemnego.
I dalej. I rozpoczynało okres, który dzisiaj mówimy jako okres świetności dla Rzymu, czyli Pax Romana, pokój rzymski, tego względnego spokoju w całym tym państwie. I to właśnie cesarz August jest jednym z tych najbardziej celebrowanych cesarzy, gdzie gdzieś tam w pamięci się zapisał nam też jako jeden z tych wielu, ale też już w tamtych czasach August był wynoszony ponad innych cesarzy, bo samo słowo Augustus oznacza wyniosły, czcigodny, majestatyczny, nawet boski. I do dzisiaj, taka ciekawostka, po angielsku miesiąc sierpień to August, właśnie po tym cesarzu. I on nawet sam wybudował świątynię na cześć swojego wuja Juliusza Cezara, zaznaczając jego boskość, wskazując na to, żeby też jemu oddawać cześć w tym sensie religijnym. I August też sobie uzurpował te boskie atrybuty. I ten oto władca zarządził, a jego wola była ostateczna, aby cały świat, czyli wszystko, co wchodziło w skład tego imperium, wszyscy ludzie, którzy wchodzili w granice tego państwa, dali się spisać. I co było powodem tego spisu, są różne powody, które możemy tam mówić, ale często jak nie do końca wiemy, o co chodzi, to wiadomo, o co chodzi. I mimo że w tym spisie nie ujęto posiadłości czy jakichś innych dóbr, to zostały zapisane, zarejestrowane imiona tych ludzi, którzy później mogli być opodatkowani. Rzeczywiście było to wykorzystane, aby wprowadzić nowy podatek. I Żydzi widzieli w tym problem. Widzieli w tym brak swojej autonomii. Wiedzieli, że nie są suwerenni, że nie odpowiadają sami za siebie i zaczęli widzieć ten spis, tą formę rzymskiego prawa jako represję, jako wrogie działania okupanta. Tak więc to wszystko daje nam Łukasz, stawiając to w konkretnym momencie w historii. Ten spis, jak mówi Łukasz, nie był pierwszym, który się odbył. Wiem też z innych źródeł, że były inne spisy, ale Łukasz to stwierdza, aby dać nam informację, kiedy to się działo. Dla nas dzisiaj nie jest to takie proste, aby dokładną tą datę określić, ale oczywistym jest, że ówcześni czytelnicy wiedzieli dokładnie, kiedy Łukasz przyszedł na świat. Tak więc szli więc wszyscy, aby dać się spisać, każdy do swego miasta i każdy szedł tam nie tyle skąd pochodził, a skąd pochodziło jego plemię, jego ród. Bo Józef z Galilei, z miasta Nazaret, nie został w swoim miejscu zamieszkania, a poszedł tam, skąd pochodził. A poszedł do Judei, do miasta Dawida zwanego Betlejem, ponieważ właśnie pochodził z domu i z rodu Dawida. Tak samo jak Maria. Maria również pochodziła z rodu Dawida. Także Betlejem było miastem na górzystym terenie i to właśnie taki mały szczegół, który gdzieś myślę, że unika, nie jest aż tak bardzo widoczny w naszych polskich tłumaczeniach, ale właśnie mówi, że szli w górę do Judei. Bo właśnie idąc z Nazaretu do Betlejem szli w górę tych górzystych terenów, które właśnie tam były. U nas jest po prostu do Judei, a oni szli w te górzyste pastwiska. I to była trasa mniej więcej o długości 120 kilometrów.
Nie wiem, czy kiedyś mieliście możliwość pójścia piechotą z Kalisza do Poznania, ale to mniej więcej taki dystans. Tyle, że my akurat w środkowej Polsce mamy niziny, a oni właśnie mieli trudniejszą przeprawę tych górzystych terenów. Dużo górek i pagórek, a przecież umarli zbliżał się termin porodu. I gdy tam byli, Łukasz pisze, nadszedł czas porodu. I kiedy tak obserwujemy całą tą historię wszystkich tych cesarzy, namiestników, to może się wydawać, że to te wszystkie okoliczności sprawiły, że Jezus urodził się w Betlejem. Właśnie wtedy, kiedy nadszedł czas porodu. Że to decyzja cesarzy, namiestników, królów, okoliczności zewnętrzne wpłynęły na to, gdzie Jezus przyszedł na świat. Ale to Bóg panuje nad tą historią. I to On gwarantuje, że Syn Boży przyjdzie na świat według tego, co sam zapowiedział, co sam mówił przez swoich proroków w Starym Testamencie. To nie indywidualne decyzje decydowały o tym, gdzie Syn Boży przyjdzie na świat. Plan był ten sam jeden od początku. I w historii zawsze jest ten sam powód. Ten sam ostateczny powód. Czyli Boża wola. I to Boża wola sprawia, że Jezus przychodzi na świat w tym konkretnym miejscu, w tym konkretnym czasie i w tej konkretnej rodzinie. I przychodzi na świat w pewnym sensie, z uwagi oczywiście na okoliczności, w upokorzeniu, gdzie nawet nie ma miejsca w gospodzie i zostaje położony w żłobie. Nie ma dla niego miejsca. To trochę tak jak słowa Jezusa już później podczas jego służby, gdzie mówi: Syn Człowieczy nie ma gdzie by głowę skłonił. Ale nadszedł czas. Nadszedł czas tak bardzo wyczekiwany przez rodziców. Nadszedł tak bardzo wyjątkowy czas dla tych ludzi, którzy czekali na Mesjasza. Ale Mesjasz nie przyszedł na świat w pałacu, otoczony luksusem. Król, który zarządził spis w Rzymie, cesarz, żył w rezydencji, otoczony sługami, niewolnikami. Sam sobie uzurpuje boskość i majestat, przyjmuje nawet rolę półboga. Próbuje odebrać chwałę, która należy się komuś innemu. Prawdziwy król, jedyny król, przychodzi na świat nie nawet w gospodzie, a w stajni. I wielki cud, jeden z najwspanialszych cudów ludzkości. Coś, co było zapowiadane przez tysiące lat. Coś, co powinno być ogłaszane wszem i wobec. Gdzie się wydaje, że świat powinien wręcz się zatrzymać, aby to dostrzec i to uczcić. A jednak, gdy Boży Syn przychodzi na świat, to to wszystko dzieje się w stajence, w ciszy, w małej wiosce w Judei, gdzie tylko mamy dwóch świadków. Ale nie byli tylko Maria i Józef. Bo jak czytamy w okolicy, byli pasterze, którzy trzymali straż nocną nad swoim stadem. I w tej ciszy, w tym spokoju, gdzie właśnie pasterze są ze swoimi stadami, Nagle pojawia się anioł. Wiecie, Betlejem było w miarę blisko Jerozolimy i owce, które były też na użytek właśnie przez stolicę, przez to wielkie miasto, pasły się właśnie na tych polach wokół Betlejem. I tam 24 godziny na dobę pasterze czuwali nad swoimi owcami. Wśród tych pastwisk. I nagle właśnie anioł przerywa tą ciszę, przerywa ten spokój. I oto stanął przy nich anioł, a chwała Pana zewsząd ich oświeciła, pisze Łukasz. I ogarnął ich wielki strach. Sobie wyobrażam, jak sobie pasterze siedzą, patrzą na swoje owce przy świetle księżyca czy gwiazd i w tej bezszelestnej ciszy, gdzie mogą usłyszeć najmniejszy szelest, najmniejszy odgłos nawet tego małego zwierzaka. Nagle pojawia się anioł i nagle pojawia się wielka światłość. Taka światłość wręcz oślepiająca. Jeszcze bardziej oślepiająca na tle tej nocy. Taka widzialna manifestacja Bożej chwały. Jak już możemy sobie spodziewać się po ostatnich spotkaniach z aniołem, gdzie mieliśmy Zachariasza, mieliśmy Marię. Wiem, jaka może być reakcja człowieka. I anioł mówi, nie bójcie się, bo oto zwiastuję wam wielką radość, która będzie udziałem całego ludu. Dziś bowiem w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, którym jest Chrystus, Pan. I mówi to samo, co mówi Zachariaszowi. To samo, co mówił Marii, bo jaka może być reakcja, kiedy człowiek staje twarzą w twarz z Bożym posłańcem? Po prostu strach. Ale mówi, nie bójcie się. Nie bójcie się, mimo że to jest naturalna reakcja, ale nie bójcie się, bo oto zwiastuję wam wielką radość, dobrą nowinę, wielką prawdę, która odmieni ten świat. I tłumaczy im, dlaczego to jest wielką radością. Bo w mieście Dawida, czyli w mieście, gdzie urodził się Dawid, gdzie urodził się król, w tym właśnie mieście przyjdzie na świat ten ktoś, kto jest naprawdę wyjątkowy. Ten wyczekiwany król. Ktoś tak wyjątkowy, że ciężko nawet znaleźć porównanie. Narodzi się Zbawiciel. Narodzi się Chrystus, ten, który zbawi lud od swoich grzechów. Przez to, że jest pomazańcem, że jest ofiarą na krzyżu. Narodzi się Zbawiciel. Narodził się Chrystus, narodził się Pan i to wszystko jako malutkie niemowlę. Owinięte w pieluszki leżące w żłobie. Nie w pięknej szacie, nie na wyniosłym tronie, ale w małej wiosce, w małej stajence. I w tych okolicznościach, które właśnie graniczą z upokorzeniem, Bóg sprawia, że jest to zbalansowane z chwałą, która się należy Bogu. Bo zaraz z aniołem przybyło mnóstwo wojsk niebieskich chwalących Boga. Nie kilka innych aniołów, ale mnóstwo wojsk, tysiące jak armia. Objawiają się pasterzom, aby chwalić Boga. Niebiańska armia przyszła, by ogłosić pokój i dobrą wolę. Niezliczony orszak, o którym mógłby marzyć cesarz w Rzymie.
na który nawet nie zasługuje nawet największy wśród ludzi. Ale anioły na cześć i chwałę na cześć i chwałę Syna Bożego ogłaszają. Chwała na wysokościach Bogu, a na ziemi pokój, wobec ludzi dobra wola. Chwała na wysokościach, chwała na niebie, chwała ogłaszana nieustannie. Chwała na wysokościach Bogu, a na ziemi pokój. Nie pokój, czyli brak wojen. Nie pokój na świecie, ale coś jeszcze bardziej cennego. Pokój z Bogiem. Pokój ludzi z Bogiem. I których ludzi? Jakich ludzi? Ludzi wobec tych, których jest dobra wola. Boża dobra wola. Tym, którzy są Jemu mili. Bo wiecie, to greckie słowo, jakie kryje się właśnie za dobrą wolą, to właśnie to oznacza. Wykorzystane przez Łukasza też w innych miejscach. I w każdym przypadku odnoszące się do suwerennego Bożego zadowolenia. Bożej woli. Więc możemy to przetłumaczyć jako pokój ludziom, na których spoczywa Boże suwerenne zadowolenie. Dla których Bóg się wstawi. Do których Bóg weźmie do siebie. Bo pokój Boży nie jest nagrodą dla tych, którzy mają dobrą wolę, ale jest łaskawym darem dla tych, którzy dobrą wolę od Boga otrzymali. A gdy aniołowie odeszli od nich do nieba, pasterze mówili między sobą: chodźmy aż do Betlejem i zobaczmy to, co się wydarzyło, a co Pan nam oznajmił. Pasterze patrzą na siebie i mówimy, co my tu robimy? Chodźmy do Betlejem. Nie czekajmy ani chwili dłużej. Zobaczmy, co się wydarzyło, co Pan nam oznajmił. Bo to aniołowie się ukazali, ale to głosił Bóg. To zawsze Bóg jest źródłem objawienia. Więc nie czekając ani chwili dłużej, nie marnowali chwili i poszli, aby znaleźć Marię, aby znaleźć Józefa, ale przede wszystkim, żeby znaleźć niemowlę leżące w żłobie. Widzimy, że pierwszymi świadkami przyjścia Mesjasza na świat to prości pasterze. Ci, którzy nie byli śmietanką społeczeństwa. Ci, którzy nie byli elitą, a jednak to im było dane. Nie tylko to, bo ujrzawszy, rozgłosili to, co zostało im powiedziane o tym dziecku. A wszyscy, którzy słyszeli, dziwili się temu, co pasterze mówili. Tak więc pierwszymi ewangelistami są właśnie ci pasterze. I kiedy tajemnice są odkrywane, kiedy proroctwa się spełniają przed oczami ludzi, pojawia się zdumienie. Słowa, dzieła Chrystusa nieraz będą powodować zdumienie. Będą dawać czas do refleksji. Jak Maria, która zachowywała wszystkie te słowa, rozważając je w swoim sercu. Kiedy obserwowała to wszystko, co działo się w jej rodzinie. Rozważała w swoim sercu, słysząc i widząc to, co się działo dopiero, kiedy Jezus przyszedł na ten świat. Rozważała w swoim sercu, kiedy Jezus miał 12 lat i znaleźli go w świątyni w Jerozolimie. Rozważała, kiedy jej syn umarł na krzyżu, jak największy przestępca.
Ale kiedy zmartwychwstał, już nie musiała tego rozważać w swoim sercu. Bo Chrystus zmartwychwstał. Przezwyciężył śmierć już nie w upokorzeniu, ale tylko w wielkiej chwale. I my, tak jak i pasterze, możemy wielbić Boga właśnie za to. I pasterze wrócili, wielbiąc i chwaląc Boga za wszystko, co słyszeli. Za wszystko, co widzieli. Tak im zostało powiedziane. Widząc Jezusa, widząc niemowlę, pasterze zaczynają wielbić i chwalić Boga tak jak aniołowie. Wielbić i chwalić króla, który przyszedł na świat. Który żył nie jak król, ale jak sługa. I umarł, ponosząc karę za siebie, nie właśnie nie za siebie, a za nas. Wziął tą ofiarę na siebie. Płacąc cenę, którą tylko On mógł zapłacić. I może wydawać się, że jesteśmy pod panowaniem jakiegoś tego czy tamtego władcy. Tej lub tamtej grupy ludzi. Że to od ich woli zależy nasz byt. Że to od ich woli należy nasze życie. Ale jest jeden władca. Jest tylko jeden król, który nie zatrzymał się na swoim tronie, ale przyszedł na świat. Nie zatrzymał się na wysokości. Nie zatrzymał się na wysokości w niebie, ale w uniżeniu. Przyszedł na świat. Przyszedł na świat, dając nam niewyobrażalny dar. Dar w postaci samego siebie. Oddając siebie za nas, stając się ofiarą za nasze grzechy, za twoje grzechy i za moje grzechy. On powstał z martwych. I to On sprawiedliwie będzie sądzić świat. I ty też możesz odnaleźć w nim ratunek, jeśli On będzie twoim Panem. Nie twoja rodzina, nie twoja praca, nie twoje zdrowie. Dopiero wtedy, kiedy najważniejszym aspektem twojego życia będzie to, że możesz być Jego uczniem. Że możesz być Jego sługą, gotowym trwać przy Bożych przykazaniach. Trwać w Jego miłości. I ukazując to przez miłość. Miłując bliźniego. I wtedy właśnie pojawia się radość. Wtedy pojawia się pokój. Bo właśnie wtedy, kiedy wieczny Bóg stał się śmiertelny, kiedy nieskończony się ograniczył, kiedy niewidzialny stał się widzialny, kiedy bezgrzeszny wziął na siebie winę innych. My, jako ci, którzy są ubodzy, właśnie w Nim jesteśmy ubogaceni. W Nim otrzymaliśmy najwspanialszy dar. Najwspanialszy dar, czyli usprawiedliwienie przed Bogiem. Wielbmy Boga za to, co uczynił. Wielbmy i chwalmy Boga za to wszystko, co uczynił dla nas i czyni dla nas każdego dnia. Radujmy się, że ta wielka radość stała się naszym udziałem. Że Zbawiciel jest Twoim ratunkiem. Że Chrystus umarł za Ciebie i że to Ty możesz Mu służyć, a On może być Twoim Panem. Pomódlmy się.